Elo, ym, dzisiaj miałam właśnie zrobić yy, pokaz slajdów, zdjęć takich sprzed lat i w ogóle. Nie udało mi się to niestety, bo jakiś błąd tam wykryli, a się tak napracowałam, bo tyle było tych zdjęć. No głównie było z kamery internetowej, tak stąd. Teraz nagrywam właśnie. No i trudno, tak? <sighs> Tak się napracowałam i to poszło na marne. Wkurzyłam się. No ale cóż, może jeszcze raz mi się uda. Chociaż mi się nie chce, no bo tak dużo zdjęć. Te zdjęcia głównie były um, zdejmę słuchawki, bo bardzo słyszę. <clears throat> Zdjęcia głównie były um, takich y, z pory roku, lato. Um, I były kilka z jesieni, no ale dużo było w lecie, robiłam dużo zdjęć z tego, co tam patrzałam. Także no, jeżeli jesteście ciekawi moich zdjęć, pokazu slajdów, to może zrobię. Ale piszcie w komentarzach na dole. Ciao!